Siemano, siemano, z tej strony Rajek. Dzisiaj zajmiemy się ogarnięciem tego nowego lochu w uniwersum superbohaterów. Natomiast powiem wam, że z racji, że ostatnio nagrywam kolejną serię z Hero Zero, znaczy kolejną serię, po prostu nagrywam dwie serie, w OBS-ie muszę przełączać sceny, nie? Po każdym odcinku. No i ja na szczęście zawsze robię testa przed nagraniem, czy wszystko śmiga i trybi. No i zrobiłem sobie tego testa, patrzę, wszystko śmiga i trybi. Natomiast teraz nagrywałem ten nowy loch, bo jestem na szóstym etapie. Nagrywałem sobie ten nowy loch i myślę, zobaczę, czy się nagrywa. Tymczasem ukazał się czarny ekran. Po prostu scena mi się na Hero Zero przełączyła, a że teraz nie mam karty z Hero Zero włączonej, no to był czarny ekran i mi ekranu z Shakesa nie nagrywało. Więc dzisiaj zaczniemy nieco w innych warunkach. Natomiast ja mam tutaj zapisane walki. Wejdziemy sobie na S34, pokażę wam, jak kluczyk po prostu wygląda do takiego lochu. Bo uważam, że jest bardzo ładny i należy go pokazać. Czekajcie, o, tak wygląda kluczyk. Tak wygląda jakby cała ta wieża w takim no modernistycznym stylu. Mamy człowieka tysiąca ciosów. Tutaj jakieś właśnie takie uniwersum superbohaterów jest. A tutaj w ogóle jak kluczyk wygląda? Bo chyba mamy podgląd, czy nie? Mamy podgląd. Tak, okej. Także wracamy na niemiecki serwer. Ja tutaj zrobiłem sobie te walki, także ja wam pokażę. To jest pierwszy przeciwnik, to był mag. Ogólnie tło mamy takie. Jest dosyć według mnie średnie, ponieważ 3/4 pierwszego planu zajmuje ta wielka kula mocy, gdzie jeszcze gałki oczne na orbicie są, to <laughs> według mnie no średnio to wygląda, bardzo średnio. Kolejny jest pan przyświetlacz. W ogóle co do expa w strefie światła nie jest najgorzej, ponieważ te przeciwnicy w porównaniu do poprzednich, no to dużo więcej expa dają, bo po 50-60 milionów, także strefa światła nie wygląda najgorzej. Przyspieszy to sporo early game, dociskanie tych lochów przed save'owaniem, bo jest to ten etap. W sumie to jest etap chyba 300 coś levela, patrząc po statystykach. Natomiast no zobaczymy, no. Ogólnie ten loszek, powiem wam, grafiki są standardowo ładne. Ja powiem wam, że nic nie znam z tego uniwersum jakby superbohaterów, ale <laughs> gdy zobaczyłem te człowieka żelazko, no to nie wiem, czy to jest nawiązanie do czegokolwiek, czy oni już sami tworzyli, bo poprzednie lochy nawiązywały do czegoś, a te tutaj, no to nie wiem, czy ktoś wpadł na taki pomysł kiedykolwiek, bo nic mi się nie obiło o uszy, żeby był człowiek żelazko. Ale no, pochmurniak już prędzej, fajna grafika, bardzo fajna, jest to zwiadowca.
I po prostu dzisiaj sobie obczaimy strefę światła. Będzie cięcie, wydropi mi kluczyk do strefy mroku. To ogramy sobie strefę mroku i jeszcze na koniec tych lochów pokażę wam, jak exp wygląda z strefy światła i strefy mroku. Teraz mamy niewidzialną kobietę. Też bardzo ładna grafika, fajny pomysł, niewidzialna kobieta i po prostu sobie zasłania oczy. Co tutaj jeszcze w tle? Ogólnie fajny pomysł, bo jest to jakaś siedziba taka gwiezdna pod niebem. Widzicie tu gwiazdę, taka kosmiczna bardziej, można powiedzieć, kryjówka. I widać tutaj gwiazdy, jakąś inną planetę. Natomiast to na pierwszym planie mi się nie podoba. I 70 milionów expa, także spory wzrost. Zobaczmy. Cukier kołczłek. Cukier koczłek. Ok, zwiadowca, 298 poziom. Co jeszcze warto zaznaczyć ode mnie, to że ja przed nagrywaniem tej pierwszej próby, no to w zasadzie nic nie wiedziałem na temat tego lochu, żadnych przecieków, nic nie sprawdzałem, grafik, ile expa daje i tak dalej. Także <laughs> w tamtej próbie było to fajne, że mieliście te... Miałem swoje takie pierwsze wrażenie, no nie? A tutaj no niestety, ja wiedziałem, że kiedyś coś takiego się stanie, że będzie fail tak zwany z tym przełączeniem sceny, natomiast no nie wiem, co tam się wydarzyło po drodze, ponieważ co warto zaznaczyć, to to, że przed nagraniem odcinka robiłem próbę i było wszystko git, no nie? Kapitan Kofeina, kurwa, zajebisty pomysł, jakiś ziomek se z dwoma kawami lata, tu jeszcze ma bidony na pasku i wypierdala go, no oczy ewidentnie mu wylatują z orbit, nie? To może są jego gałki oczne, nabrały kolorów, bo on tutaj nie ma. Natomiast tym razem mag i w ogóle ma rózgę z legendarnego lochu, taką co ja mam na W50. Ona chyba ostatnim razem była do zdobycia i 77 milionów expa. Mamy teraz poziom 9, zapominalska pięść. Ciekawy, ciekawy kolos i też, co dziwo, mag. Prędzej mu tutaj klasa wojownika pasuje. Tutaj jest ciekawa grafika, ale nie jestem w stanie się przyjrzeć bez kolorów i w takim małym obrazie, ale daje epika. Dobra. Chodźmy zobaczyć. Myślałem w ogóle, że będą większy opór stawiać ci przeciwnicy, ale no oni mają po 300 levele, ten w zasadzie ma już 300 level, bo tamci wcześniej to nie mieli 300 levela. Ale zobaczymy jak ze strefą mroku, bo z tego co wiem strefa mroku chyba od 370 levela jest, także może nam sprawić kłopot.
Tym bardziej, że pachoły nie są do końca ubrane. Już co prawda, już nie rozbieram ich w momencie, gdy są te nowe lochy, bo chcę na tym koncie z wami po prostu odnosić pierwsze wrażenie. I Kapitan Poniedziałek, kurwa! Szczerze mówiąc, dobra, dobra rozkmina. Kapitan Poniedziałek i taki, wiecie, mający dość, że o, znów poniedziałek. Ale dobra, zwiadowca, 310 poziom. Nie, grafiki bardzo ładne. To mi się nie, ogólnie pomysł na tło jest bardzo fajny, natomiast mi nie podoba się to, że... O, tu jest w ogóle animacja, zobaczcie. Nie wiem, czy to tylko przy bossie było, czy cały czas, natomiast ja wcześniej tego nie widziałem. Ale nie podoba mi się to, że ta, jakby można powiedzieć, planeta, ta kula po prostu mocy, bo nie wiadomo co to jest. Jakieś tutaj jądro jest tak w ogóle, no to słabo to według mnie wygląda i zajmuje 3/4 planu, także po prostu to mi się nie podoba, ale tak o, bardzo fajnie. Liga Niekompetencji. Ukończ trzecią ligę superbohaterów w strefie światła. Okej. I tutaj teraz na ekranie widzicie, ile expa ona daje łącznie. Fajne osiągnięcie. 6,5 miliona. Nie będziemy czekać na kluczyk, aż się wykopie, po prostu go skrócimy za 37 grzybów, bo chcę to zmontować jeszcze dzisiaj i wrzucić wam jutro rano. Także kopiemy. Mamy kluczyk, bardzo ładny, natomiast trzeba <laughs> jeszcze zrobić miejsce. Także co, to te potki po prostu wyrzucimy, tych się napijemy. O, z 5 się napijemy. Tych się też 5 napijemy. Mamy miejsce, dobra. Epiki odkładamy. Idziemy do strefy mroku, zobaczymy, ile ona expa daje. Bo to jest ciekawe. Kluczyk, bardzo ładny, tak jak wcześniej widzieliśmy. W ogóle dopiero na nagraniu się skapnąłem, że jak najedziemy po prostu na loch nieotwarty, to widzimy wygląd klucza. Fajnie, że to dodali, bo właśnie się skapnąłem na S34 z początku filmu. Jeszcze zobaczę, czy wszystko trybi na filmie. Chyba trybi, także okej. Wchodzimy w strefę mroku. Człowiek tysiąca ciosów, był to mag i jest to mag. Zobaczymy w ogóle, jak tu oni się prezentują, bo już Barbar już ma problemy. Barbar już ma problemy. No w zasadzie pamiętacie, w ostatnim już lochu to w zasadzie Kunegunda jakoś ledwo, ledwo chyba kończyła tych przeciwników. Także no zobaczymy, czy uda tą strefę mroku się zamknąć. Kunegunda tutaj skończy i 220 milionów expa. Będzie ponad level. Będzie ponad level. Może nawet przy dobrych wiatrach 2 wpadną. Pan prześwietla, 376 level. To jeszcze nam nie da 300 milionów expa. Bo ogólnie jak przeciwnik ma tam 394, to daje nam maksymalną tą ilość expa. Czy 393? Nie pamiętam, na którym jest. Chyba 393. Wtedy jest chyba ten pik expa.
Mogę się mylić, natomiast wtedy oni dają ci przeciwnicy 300 milionów expa. Dobra, tutaj chyba bez problemów Kunegunda będzie, bo to jest zwiadowca na wojownika, to wiadomo, że ona tutaj zrobi robotę. Dobrze też, że ja jestem zwiadowcą. 239 milionów expa, jakaś rózga dla maga, także zobaczmy, czy w ogóle będzie lepsza. 2, 4, 6, 1, delikatnie lepsza, runa lepsza, rozrzut delikatnie gorszy chyba. Delikatnie gorszy, ale wychodzi to na jedno i to samo tak w zasadzie. Ulepszona jakość przedmiotu to mi nie potrzeba, bo ja mam tego, także też rozmontujemy. Dobrze, że dzisiaj mamy 15 rozmontowań, jest taki evencik. I wracamy do naszej strefy mroku. Tropiciel toalet, zwiadowca. No w zasadzie pokazywałem wam z początku te lochy z poczty, z strefy światła, ale też mamy strefę mroku. Ci przeciwnicy wyglądają tak samo, tylko że statystyki mają inne i po prostu wartość expa dają inną. I dobra, tutaj mamy zwiadowcę, także tutaj sporo RNG. Wydaje mi się, że koniec końców zamkniemy ten loch. Może będą jakieś kłopoty, ale troszkę grzybka jest, no to najwyżej coś tam się wyda. 260 milionów expa, punkty życia 5% i chyba mój barbar nie ma rękawic. Mój barbar nie ma rękawic, także trzymaj ziomek rękawice i lecimy dalej. Tylko czekajcie, ja sobie na bieżąco będę to zapisywać, bo będzie mi po prostu, wiecie co, łatwiej liczyć tego expa w strefie mroku i światła. Szkoda, że tutaj mnie przekierowuje człowiek żelazko. Czy on miał te takie animacje tutaj? Czekajcie, czekajcie, człowiek żelazko. A, miał. Miał tutaj te takie, znaczy animacje, te szczegóły po prostu niebieskie, okej. Myślałem, że może coś tutaj się różni. Ale po tej firmie, no to nawet na takie coś nie liczyłem. Ale dobra, człowiek żelazko, wojownik. Barbar, weź mu skrój dupę. Siła, no 27 tysięcy siły, sporo jak na Barbara. Ale mag coś tu mu zada i Kunegunda wchodzi. Kunegunda fajnie, bo ona jest w pełni ubrana, ma itemy po mnie, także ma 33,5 tysiąca zręczności. Także ona tutaj będzie robić robotę. No i wchodzi Rajek. O kurwa, ja nie wiedziałem, że mam tyle statystyk na tym koncie. 44 koła głównej staty. I dobra, mamy po raz kolejny rękawice dla wojownika. I chyba na 3 cechy lepiej. Szkoda, że to właśnie punkty życia tracę, ale chyba na 3 staty lepiej, niżeli na wszystkie. Także zmienimy i jedziemy dalej. Pochmurniak. Zobaczmy, zwiadowca. To tutaj może razy 3 odpalę to. Już 28 tysięcy zręczności. Nie zobaczyłem, ile tam ten gościu expa dawał.
No już myślałem, że Rajek będzie musiał wchodzić. I zobaczcie, poziom 394 i mamy 300 milionów expa właśnie te. Więc jak przeciwnik ma 394 level, no to wtedy i wyższy, no to wtedy dostajemy tą jego maksymalną wartość 300 milionów expa. Coś dla maga, natomiast ja klejnotu nie mam. Chyba że będzie duży przeskok. Tu w ogóle kurwa na zręczność, co tu robi na zręczność item? 440. <laughs> Nie wiem, co on tu robi, ale do kociołka jest za dwie dychy, także sprzedam. I lecimy dalej, no, lecimy dalej, który teraz przeciwnik szósty, niewidzialna kobieta, no to jeszcze jeden level. Nie, jednego levela nie wbijemy. <clears throat> Ale będziemy pod końcówką levela, więc fajnie, no nie? Więc fajnie. Już staty 30 tysięcy siły, ale tutaj Kunegunda zrobi robotę. Nie, muszę ja wejść i ubić połowę HP, ale same uniki wchodzą. No masno, masno wchodzi, 300 milionów expa, zręczność na item, zręczność na item, item na zręczność, 425 level. To nie jest mi potrzebne do rozmontowania. Lecimy dalej. Kto to jest? Zwiadowca, zwiadowca. Może mi sprawić kłopoty. Kunegunda na pewno musi dobrze oddać i no mi musi się udać, nie? Cienko, cienko to widzę. Kunegunda, ciśnij, ciś, ciśnij go kurwa, ciśnij. No dawaj tam. Kto wie, o co chodzi, to pozdro. Ale Kunegunda zrobiła robotę, no i Rajek, tylko wystarczy ci nie spierdolić tego. Dasz radę? Ziomku ty mój? Czy nie dasz rady? No, dałeś radę. Okej, zajebiście. Później policzę. Wy będziecie mieli na ekranie, zobaczycie, ile to daje łącznie expa, bo wydaje mi się, że dwa levele będą, bo w zasadzie jak od szóstego już daje, no to szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, to mamy 5 przeciwników po 300 milionów, to już daje nam pełny level a w sumie nie da nam, w sumie nie da nam, bo tych pięciu poprzednich daje poniżej 300 milionów expa, ale tak myślę, że z miliard 200, z miliard 200, no z miliard 200, miliard 300 tych pięciu przeciwników początkowych w strefie mroku może dać. Także takie półtorej levelka jak najbardziej. Dobra, kapitan Kofeina. To jest mag na szczęście. Mag na szczęście albo i na nieszczęście. No maguś go musi troszkę sprać, to na pewno, no bo zwiadowca z magiem ma nieco ciężej.
Dobra, zobaczymy, czy ja mu poniżej połowy HP zejdę. O, ciekawie tutaj. Uuu, pierwszy lows. Pierwszy lows, panowie i panie. Ale to nic, nie peszymy się. Próbujemy dzisiaj to zamknąć. Próbujemy to dzisiaj zamknąć, zobaczymy, jak z kolejnymi lochami będzie, bo wydaje mi się, że cienko. Ale zobaczmy, no Kunegundzie muszą usiąść na pewno krytyki i mi muszą usiąść krytyki, bo tutaj jest czysty damage. No i teraz dużo gorsza próba i dla Magusia muszą usiąść krytyki. Gdyby wojownik był ubrany, no to wojownik by tutaj zrobił robotę, <laughs> ale wojownik jest trochę rozebrany, no on ma w połowie takie staty, co moja Kunegunda, nie? Także chujnia. Mag też <laughs> jakoś bardzo nie odstaje od tego wojownika. No i kolejna chujowa próba, no Kunegunda, podratuj to jakoś, jeszcze jeden kryt. No, może wejść, jak Rajek się zepnie, to może wejść. Dobra, udało się. Z tymi magami, no właśnie w moim przypadku będzie problem. Ale w przypadku jakichś zwiadowcy czy wojowników wydaje mi się, że to nie będzie problem. I mag, i kolejny mag, no musimy teraz tego przeklikać, nie? 38 tysięcy inteligencji, także może być ciężko. Ale no zobaczymy. O kurwa, ale on ma HP w ogóle 350 milionów HP, no to gdzież, panie? Kurwa, to chyba już bariera będzie, wiecie? Chociaż może jakby się udało. To jest do zrobienia, 354 miliony. Pokaż mi, ile ten ziomek mój ostatni miał, kapitan Kofeina, 350, ten miał 330. To jest do zrobienia. To jest do zrobienia, po prostu oni słabe hity walili. O kurwa, wojownik nic nie zadał, no. Mag, ty musisz tutaj same kryty walisz. No słaba próba, słaba. Fajnie by było, jak ja bym miał go gdzieś od takiej ilości HP, nie? Wtedy mogłoby to siąść. O! I siadło, i siadło, w jaki okrutny sposób. W jaki okrutny sposób i chamski. Bardzo chamski. No ale dobra, pasek dla wojownika. Czy mój wojownik ma pasek? Nie ma. Zajebiście. Zajebiście. I tutaj już mag nie jest, nie pamiętam kto jest, zwiadowca, także 430 poziom, 43,5 tysiąca statystyki. Także mam nadzieję, że uda się to zrobić, bo tutaj kwestia farta. Tutaj już 390 milionów HP, czyli o 40 więcej, ale wydaje mi się to do zrobienia, bo jest tutaj te RNG właśnie, no nie? Wydaje mi się, że będziemy potrzebowali kilku prób. To już w zależności od mojego zwiadowcy. No niestety, ładnie się rozpędziłem, ale mnie przystopowała babeczka. Znaczy on w zasadzie, nie wiem, chuj wie, czy to koniec końców on, czy ona.
No niestety nie chcę paść, także myślę, że po prostu będziemy klikać sobie, szukając tej udanej próby, 175 milionów. O, tutaj ładnie zbiłem z 240, 306. O, też dobra próba, kurwa. Tutaj 200 milionów tylko zabrałem, 214, a 160 zabrałem, 207, o, tu 60 tylko, 230, 237 milionów jej zabrałem, także ładna próba z mojej strony. I okej, mamy osiągnięcie, mamy buty dla wojownika. Zapiszmy sobie już na świeżo tą walkę i zobaczmy, kapitan Poniedziałek. No troszkę już, oj czekajcie, <laughs> już troszkę problemów sprawił, no nie, ale się udało. Ciekawe jak to będzie w przypadku kolejnych lochów. No i dobra, zobaczmy, ja tam 237 chyba milionów zabrałem. Także Kunegunda coś tutaj zadała, ale nie za wiele. I wchodzi Rajek, <clears throat> który musi wysolować, no. Ale ładna próba, ładnie tutaj uniki zrobiłem. I ładny krytyk, 88 milionów. No i siadło. I siadło, fajnie. Ja to sobie zapisuję. Ja to sobie zapisuję, żeby później było łatwiej po prostu liczyć. I kolejne buty dla wojownika. 656. Punkty życia 6%, to nie będę mu tego odbierał. Także co, to by było na tyle z mojej strony. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Do następnego. Czekamy kolejny tydzień na kolejny loch. 144 grzyby. Także kluczyk będzie, to po prostu nagram odcinek i zobaczymy, jak wtedy strefa światła będzie wyglądać, bo chyba to już będzie ten loch. Już niedługo, więc chyba ten, na koniec będzie ten. Także zobaczymy, a następnie nadchodzi kasowanie, znaczy kasowanie, opuszczenie S1 z mojej strony. Pamiętajcie też, żeby nie klikać tych lochów podczas gdy sejwujecie lochy, chyba że wam tam klaser przekręci, to już to tam zależy od was. Ja na W50 przekręciłem klaser najtańszym sposobem, to znaczy po prostu kliknąłem ten smoczy skarbiec, który daje mniej expa niż Dom Strachu i 7 przeciwników, czy 6 ich kliknąłem, żeby po prostu przekręcić klaser. A nad resztą będę myślał później, jak będę mógł już miał możliwość przekręcenia kolejnego procenta. Dobra, nie przedłużając, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.